Dzisiaj matematykę i y, przyrodnicze i chemia była strasznie trudna. Matematyka poszła, zamknięte zadania były proste. Otwarte zadania nie zrobiłem niestety dwóch. No, trudno.
Bardzo dużo pierwiastków, trzeba było znać dużo wiązań, e, dużo definicji, ogółem trochę tego było.
Były zadania na logiczne myślenie, więc nawet nie trzeba było do końca obliczać.
Były też podchwytliwe niektóre zadania, że była odpowiedź, która od razu, o, to ta odpowiedź, a była inna raczej, więc trzeba było tak logicznie pomyśleć.
Chyba te zadania otwarte były najłatwiejsze. Mhm. A te zamknięte to były, no trochę, zależy dla kogo. Dla mnie były takie w miarę spoko.
Czuję się dobrze, tak dobrze. No przyrodnicze no to trudne były, ale matematyczne to już dobrze poszły.
Jutro piszemy angielski, podstawę, rozszerzenie. Jestem spokojny, myślę, że to jest już najłatwiejsza część.
Stresik mały, ale już jutro to jak się wyjdzie z tej szkoły po egzaminach, to już będzie wreszcie i tylko czekać na wyniki.
To nie, to już dzisiaj odetchnęłam po tym wszystkim.